No cześć, witajcie kochani. Słuchajcie, sezon szparagowy nadal trwa. Pamiętajcie, wykorzystujcie szparagi na maksa, ile się da. Są pyszne i są zdrowe. Dzisiaj Wam pokażę, jak przygotowuję szparagi takie zapiekane z pomidorkami i z serem. Zapraszam. I tutaj mam pęczek szparagów białych, ale możecie też użyć zielonych. Słuchajcie, ja mam tak fajnie, że kupuję już obrane i odcięte mam tutaj końcówki. Tutaj mam 140 gramów pomidorków koktajlowych. Tutaj mam 100 gramów sera mozzarella, już go starłam na tarce o grubych oczkach. 3 łyżki oliwy z oliwek. 4 surowe jajka, sól i pieprz do smaku. Ja tutaj mam foremkę, ale możecie równie dobrze użyć naczynia żaroodpornego. Tutaj wlewam sobie oliwę i ją rozsmaruję. Ok. Teraz ułożę szparagi. Ok. Pomidorki sobie przekrajam na połóweczki. Teraz tutaj z Amelcią poukładamy pomidorki na wierzch. No, wkładaj żaba. Tak. Słuchajcie, szparagi kupuję takie świeżutkie, prosto rwane z pola. Tutaj sąsiadka ma swoje szparagi i zawsze mi je obiera. Teraz wbijam jajka. Posypuję solą i pieprzem. I teraz jeszcze mi został ser. I wkładam do piekarnika nagrzanego do 180 stopni, grzanie góra-dół na 20 minut. I mamy to, słuchajcie, pięknie się zarumienił serek. Pyszności. Szparagi mamy gotowe, tak jak widzieliście, kolejny przepis, gdzie można zjeść smacznie, zdrowo i bardzo szybko się go przygotowuje. Słuchajcie, jeżeli macie taką okazję, to lokalnie kupujcie szparagi. Jajka też mamy, słuchajcie, od sąsiadki, tak? Ma swoje kurki biegające, więc też takie swojskie jajka kupuję. Jeżeli macie taką możliwość, jak najbardziej. Smacznego Wam życzę i dawajcie znać w komentarzach, czy Wam te szparagi smakują. Do zobaczenia niebawem.
Jedz zdrowo, żyj zdrowo. Kasia w kuchni czaruje, keto potrawy gotuje zdrowo, smacznie, szybko, pysznie jem i chudnę. Ach, jak miło, ślicznie, keto za to jej styl życia, zdrowie na talerzu serwuje. Jedz zdrowo, żyj zdrowo.